Stoję w centrum miasta, rewitalizowanym od kilkunastu lat, między innymi dzięki funduszom Unii Europejskiej. Takie inwestycje współfinansowane z Unii mamy w każdym polskim mieście, w każdej polskiej wsi. Fundusze Unii wpisały się właściwie na stałe w krajobraz przestrzeni, która nas otacza. Z pewnością my wszyscy samorządowcy zastanawiamy się, co przyniesie najbliższy okres, jakie będą pieniądze w polityce spójności, co przyniesie ze sobą Krajowy Plan Odbudowy, jak przygotować się do pozyskania tych funduszy. Dlatego zapraszam Państwa wszystkich na kolejne seminarium z cyklu Forum Rozwoju Lokalnego prowadzonego przez Związek Miast Polskich. To najbliższe seminarium, które odbędzie się 30 września, poświęcimy właśnie funduszom Unii Europejskiej. My, eksperci Związku Miast Polskich, przeanalizujemy dla Państwa wszystkie dostępne informacje i postaramy się uporządkować je w taki sposób, aby wiedza na ten temat była dla wszystkich jak najbardziej użyteczna i pomogła Państwu w przygotowaniu Waszych inwestycji, Waszych projektów do pozyskania funduszy. Zatem jeszcze raz spotkajmy się 30 września na kolejnym seminarium Związku Miast Polskich z cyklu Forum Rozwoju Lokalnego. Do zobaczenia.